Simon, jedna osoba z nas jest murderem i to jestem ja, ale nie wiesz, którym jestem ja. <laughs> Dobra.
Ile was tu jest? Ale dobrze, pierwsza rzecz, pierwsza, pie- co to jest za głowa?
Eee, no taką sobie ustawiłem, Simon. Dobra, widzę, ja go teraz troluję.
To jest taki może realistyczny, ale nie, to byś tego nie zrobił chyba.
<laughs> No dobra, zgadnij, zgadnij.
A więc dobrze, pokażcie mi, kto z was ma spray.
Okej, ja nie mam niestety. Dobra, widzę, ja go troluję, a tak, tak naprawdę mam.
Hmm, tylko dwie osoby? Firework chyba miał spray.
<laughs> Nie wiesz, Simon mnie nigdy nie znajdzie.
A więc, po... A więc pokażcie mi, co macie sobie na sprayu, bo Firework zawsze miał moją twarz prawdziwego życia dla beczki, dla beczuni.
<laughs> O nie. Ej, dobra, zobaczymy, co oni mają. A, co ten gościu ma, Simon, zobacz, to wcale nie ja.
Co? Przecież to jest moja twarz, ale ja tak nie wyglądam.
<laughs>
Okej, a ty co masz?
e, ciekawe jest ten gościu, co teraz idzie ze sprayem ma, bo to nie ja. Dobra, uwaga. Uuu, to chyba twoja twarz, Simon.
Co to jest?
<laughs> To jest chyba prawdziwa twarz Simona.
No nie, dobra, to nie wiem, kto jest zły tutaj. Okej, to następna rzecz. A więc teraz odpalcie wszyscy swoje motki na trzy, cztery, teraz!
O, okej, odpaliłem i ja tak jestem ten po prawo, znaczy, e, nie, nie jestem, nie jestem. <laughs>
Okej, ten jak ostatni odpalił, czyli Firework miał słabe opóźnienie, więc to nie może być on.
E, no właśnie, to nie jestem ja, przecież to normalne, ja mam dobry internet. I zawsze robię wszystko szybko, co nie, Simon?
Mm, ty robisz?
No tak, ja nie byłem, ja byłem pierwszy.
Oh my god, moja głowa, nie kogo wybrać już!
<laughs>
A więc dobra, Firework, ja wyjdę, a ty masz zabić jedną osobę.
O ja, dobra, czyli teraz, okej, zabiję osobę od mojej prawej. A dobra, wyciszyłem się, widzowie, i zabiję od mojej lewej, żeby on myślał, że od prawej, dobra? Pyk? <laughs> O nie, przepraszam cię. Nie, podróbka Fairouta zmarła.
Wiesz, że słyszałem, że zabijasz kogoś od prawej. <laughs> O, co?
Eee...
Prawej, czyli to będzie twoja prawa, czyli to ty!
Eee, skąd ty to wiedziałeś, Simon? Nie zabijaj mnie, proszę.
Uwaga, trzy, dwa, jeden i sprawdzamy!
O, chyba nie trafiłeś, Sajbobek.
Okej, więc teraz jesteśmy w innym miejscu i ja sobie pójdę, a ty zabij jedną osobę.
Okej, widzowie, to jest dobry moment, żeby zabić gościa po mojej prawej. Dobra, teraz sfejkowałem Simona, że zabiję gościa po mojej prawej, czyli będzie na tego, a ja zrobię teraz tak, pyk, muszę gościa po mojej lewej i nax, i teraz stanę i nijak gdyby nigdy nic będę stać. Haha.
Ja idę! Hmm, Firework, wiesz co się stało? Słyszałem, że pod kogoś prawej zabijesz. <laughs> Więc uwaga, po prawej stronie to ty!
Eee, skąd ty to wiedziałeś? Ej, ja uciekam przed tobą, zostaw mnie! A, zostaw mnie!
Chodź, nie uciekniesz mi, wracaj tu! To jesteś na sto procent!
<laughs> Wymieszali się. <laughs>
Który to już jest prawdziwy? No co to ma być?
La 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 la.
A więc tak, a Firework był zawsze trochę popaprany, dlatego wejdźcie do tego prysznica i jak was zabije, to znaczy Firebobek tam jest.
E, co ty powiedziałeś? Okej, dobra, to wchodzimy. O, ja właśnie wchodzę, tak, tak, wchodzę, wchodzę. Ej, Simon chyba jeden został yy, przed prysznicem, to jest dziwne, nie?
E, jeden został, okej, czyli jesteś w środku na sto procent.
Tak, tak, ale on chyba się zlagował, wiesz? Stoi przed, przed prysznicem. O, odlagował się!
E, dobra, będę miał to na uwadze.
Odlagował się, wrócił.
Co?
<laughs>
Dobra, więc uwaga, ja wychodzę, jeżeli zginiecie, to znaczy Firebobek tam jest.
Dobra, wyciszyłem Simona i teraz tak, Fairouty. Dobra, postaw tu krew i ja tutaj usiądę i że niby ja jestem tym martwym, co nie? No wtedy nie, nie będzie mieć podejrzeń, że to ja jestem zabójcą, dobra. Pyk. O, Simon, zabiłem kogoś!
Co jest? On leży martwy.
Co tak szybko ci poszło?
<laughs> O jo.
O nie, faktycznie, był biedny przyjaciel, dobra, czyli to ktoś z was jest, he? Który to może być?
<laughs>
Zobaczcie na jego kod... E, zaraz, on stoi, to jest fejkowane zabójstwo!
O, o.
O, dobra, teraz się mega z rufem, uwaga, i to będziesz ty!
O ja, trafiłeś na gościa z jajkiem. To na pewno nie jestem ja przecież.
A no raz, przecież Firebreak tak nie wygląda, nie no, nie wiem, no łeb już mi się spocił pod czapką. A więc dobrze, skoro nie chce się przydać, to mam plan, chodźcie za mną.
O ja, jestem ciekaw co... Ej, kto to zrespił? No ja jestem ciekaw, co on wymyśli, bo to będzie naprawdę popaprane. No Simon, to dawaj, kolejna kategoria, czekamy.
A więc uwaga, jak wiemy, Firebreak był mega słaby w chowaniu, a więc uwaga, ty najpierw szukasz, y, albo nie, ty, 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 ty.
<laughs> O! Ja? Ja...
Tak, a reszta się chowa, już!
Co? Ja? E, znaczy on? Znaczy... Tak, on szuka... O ja, dobra, to ja się będę chować, Simon.
No to uwaga, trzy, odliczaj.
Dobra, to ja uciekam. Niech ten odlicza, co tam się, co cho- zaszuka. O mój Boże, widzowie, on mnie wybrał. <laughs> Jak ja teraz słabo będę szukać, to on pomyśli, że to ja i mnie zabije. Ale wiecie co? Mam plan. W prawym dolnym mam coś takiego jak X-Ray. I będę w stanie znaleźć wiele osób tym właśnie X-Rayem. Dobra, to uwaga.
Trzy, dwa, jeden, szukaj, Fairout.
Dobra, uwaga. Odpalamy X-Raya. O wow, dobra, widzę wszystkich, tam są dwaj.
No co, znalazłeś kogoś już? Czy może ty jesteś ty prawdziwy jednak, bo nikogo nie masz?
O ja, jak Simon się nad nim znęca, to wcale nie ja, ja się chowam normalnie.
No zobaczymy, bo już dwadzieścia sekund mija, a ty nie masz dalej nikogo jak Fairout.
Okej, dobra widzowie, więc teraz ja się wyciszyłem i pierwsza osoba widziałem na X-rayu, że jest... E, gdzie oni znikli? Dobra, jeszcze raz odpalę X-ray, uwaga. Pyk! O, tam ilu stoi, co jest? Dobra, idziemy w tę stronę. Na, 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 na. <laughs> Mamy pierwszego. Dobra, o nie, złapali mnie, Simon! Nie!
Ej, ale Firebobek to była słaba kryjówka. Każdy by tutaj go znalazł, a więc jeszcze jedną osobę musisz.
Teraz podskakuję tutaj, pokażę mu.
Co jest? To jest drugi, nawet ja go nie widziałem. On teraz jest zbyt dobry w szukaniu, to chyba nie jest Fairout.
Dobra, widzę, on się powoli nabiera, że to nie jestem ja, bo dobrze szukam. Dobra, teraz kolejny raz X-ray. O, w tym sejfie są, jak to tworzyć, no? Czekajcie, może to jakiś kod? Albo drugą stroną trzeba, a. Dobra, to przejdziemy drugą stroną. Dobra, odpalimy sobie X-raya, widzowie. I teraz, Jezu, ich tam trzech jest, okej? Pyk. I Simon ze mną idzie, ale nie wie, że to ja.
Co? Ile ich tu znalazłeś? Ej, dobra, to na, na pewno jest Fairout.
<laughs> Let's go, on się nabiera. Okej, widzowie, odpaliłem X-ray i już chyba nikogo nie ma, więc to wszystkich znalazłem.
A więc zaraz, ten gość był zbyt dobry w szukaniu, więc na sto procent nie był Fairout.
<laughs> Nabrał się.
Ale Fairout miał przy sobie nóż, a więc to jest tajna maszyna trzy tysiące i proszę po kolei przechodzić.
O ja, ta maszyna wykrywa noże! O nie, ja... Simon, a mo- jest opcja nie przychodzić?
Hmm, a który to powiedział? To może się zastanowię.
Eee, nieważne, nieważne, nieważne. Przejdę, przejdę.
Okej, no to pierwszego proszę, uwaga.
O nie, on teraz będzie przychodzić, wszyscy się dowie, który ma nóż. O, o, dobra, idę tutaj na koniec.
Okej, dobra, pan jajko nic nie wykryło i teraz następny po kolei.
O ja, co tu się dzieje?
Oj, co to było, co? O, dobra, to nie on.
Oh my god, zostało nas dwóch, tylko ja cię kręcę.
A więc...
Okej, kolejny, teraz...
Ej, co? Ej, pikło!
O, sorry Simon, wykryło mnie, sorry. To ja?
Wykryło ci, uwaga, pokazuj co masz, pokazuj!
<laughs> E.
To nie jest nóż, to jest pistolet.
O nie, on miał pistolet, co jest? Teraz Simon mnie wykryje, to po mnie będzie.
A więc uwaga, ostatni firebobek został.
Eee, o, dobra widzowie, to już jest mój koniec. Jak wejdę, to on się dowie. Uwaga, wchodzę. Trzy, dwa. Ej, dobra, on mi pomógł.
No, to ci... Czemu akurat teraz wychodzisz? Dobra, który to był? Uwaga, wracaj tutaj, który miał przychodzić.
<laughs> O, teraz pomieszamy się i on nie wie, który to ja. La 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 la. Simon zgadnie, który to ja.
Nie, nie, to już było tak blisko.
<laughs>
On był na sto procent Fairout, bo miał nóż.
O yeah, ten odcinek jest naprawdę mocny. Sajbobek, chyba nigdy mnie nie znajdziesz, ale to spoczko, jakby jesteś dalej moim kolegą.
Który to powiedział? Mów w tym momencie, albo nie wiem, <laughs> już mnie, czapka mi się spociła.
E, to ja, ten z czerwonym pistoletem powiedziałem.
Czerwonym pistoletem? Ej, właśnie, może teraz ocenka pistoletów.
A nie, to ja jednak z tym kluczem, to jajko.
Co?
<laughs> Zgaduj, zgadula, wow.
Nie, dobra, doprowadziliście mnie do płaczu. Później to wrócę, teraz nie mogę.
Nie. Simon, nie płacz. Dobra, pójdę po niego, czekajcie chłopacy. Simon, ale nie płacz, serio, stary, jesteśmy kolegami chyba, nie?
Jesteśmy kolegami?
Eee...
I ty jako jedyny tu przyszłeś?
Eee, no tak, no bo to jestem ja, Simon. To jestem ja, to jestem ja, możesz mnie zabić, proszę.
Który nagle znowu? <laughs> Nie, to nie na moją głowę.
<laughs> Uhuhuhu. Nigdy mnie nie znajdziesz. <laughs> La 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 la.
Zaraz, czemu to leży martwy Fairout? Co to ma być?
<laughs>
Tylko ty jako jedyny tutaj jesteś, więc ty musisz go zabić.
Ojo.
<laughs> Znalazłem cię, Firebobku.
E, jak ty mnie znalazłeś? Jak ty tak mogłeś?
Ciebie znalazłem? A więc to ty jesteś ulubionym w tym momencie. Nara, Firebobku.
A co jest?
Co to było?
O! <laughs> Co tu się dzieje? To słuchaj odcinek. Ale sobie powiem ci tyle, nie znalazłeś prawdziwego Fairouta. Jeszcze. Więc kolejna rundeczka.
A więc uwaga, Fairout miał mega słabą psychę i jak rzucałem nożem, to odskakiwał. Więc uwaga, pierwszy rzut i kto odskoczy?
<laughs> Co to? Ojo! U! Ej, teraz skoczył!
Co?
To nie ja, to nie ja, Simon, to wcale nie ja. Tak, wcale.
Firebobku, uwaga, czekaj, drugi test. Jak teraz odskoczysz, to przecież nie wierzę w to. Uwaga!
O nie, on rzuca. U!
Bum! I znowu ty!
Odskoczył! Znaczy ja odskoczyłem. Simon, błagam, nie zabijaj mnie, proszę.
Ty odskoczyłeś?
Nie rób tego, proszę, nie.
No ale to, to ty musisz być, uwaga, muszę i... <laughs> O, o, zaraz, co?
Eee. <laughs> To nie byłem ja. I właśnie straciłeś sobie szansę.
To nie byłeś ty, a więc uwaga, drugi, bum!
O, Jezu, ja dostałem zawału. O, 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 no.
Bum! O, i teraz podnóżki, bum! O, to ty!
Yy, to nie ja, Simon, wcale. Mam nadzieję, że mnie nie zabijesz, co nie? Jesteśmy kolegami chyba, nie?
Hmm, no dobra, to możesz nie być, ty wróć się, wróć się na miejsce, ale na wszelki wypadek teraz po środku i bum!
O jo, dobra, wszyscy odskoczyli, Simon, to już nie ma co wybierać. Zmień kategorię lepiej, bo ja się zaczynam bać, wiesz?
Co? Który to powiedział?
Eee, wcale nie ten z uśmiechniętą miną. <laughs>
Nie no, każdy jest uśmiechnięty, wychodzę stąd, znowu mi się głowa spociła.
Dobra, to ja biorę teraz pistolet. Na, na, na. La, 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 la.
Wracaj to z tym pistoletem! Ten wziął pistolet, to na pewno ty!
A, nie rób mi tego!
O, ej, to prawda, let's go!
A, o.
Nie rób, ej, nie rób mi tego?
Ahaha, to nie byłem ja, Sajbobek.
Czemu któryś znowu wziął?
<laughs>
Wracaj tu, który to był?
O, znajduj, znajduj. Jak te kubki się tak miesza.
Nie, znowu jakaś mieszanka.
To się jak te kubki miesza w Energylandii. Ja będę musiał znaleźć prawdziwy, pamiętasz to?
A więc uwaga, następna kategoria. Fairout to miał mnie rozśmieszyć, dlatego powiedzmy jakiś żart. Uwaga, pierwszy ty.
Eee, o ja, dobra widzowie, teraz on niech napisze żart, a ja go nie rozśmieszę specjalnie, żeby nie wiedział, że to ja, dobra? Dobra, zobaczmy, co on za żart.
Co robi wujek, który na imprezie wali robuxy? <laughs>
<laughs> O ja! Simona to nieźle rozśmieszyło. Eee...
Ej, fajne, fajne. Okej, to może być ty, a teraz drugi.
<laughs> Eee, dobra, teraz moja kolej, widzowie. Eee, on mnie nie słyszy, ale ja napiszę żart taki słaby, co nie? Co mówi baba do lekarza? Mam ból głowy. To jest taki suchar, sam się nie zaśmieję z tego, nie ma szans. Eee. Eee.
<laughs> Ale dobre.
<laughs> Przecież to w ogóle śmieszne nie było.
Fajne, fajne, uwaga. Jesteśmy bezpieczni.
Oh my god.
Okej, uwaga, teraz ostatni żarcik.
Simon Noob! <laughs> Jak mu wyszedł ten kawał.
E, moim zdaniem nie był to kawał i nie jest to nawet śmieszne, w ogóle się nawet nie zaśmiałem.
O ja. Czyli kto może być podejrzany, Simon, według ciebie?
Czyli uwaga, tylko ten opowiedział fajny żarcik i ten, czyli tylko właśnie dwójka.
O ja.
A więc uwaga, to tego wyeliminuję, nara!
A, zabiłeś mnie, Simon, żartuję, nie zabiłeś. O nie, widzowie, teraz mamy dwóch versus jeden. To jest już totalne ryzyko.
A więc uwaga, zostało dwóch, dlatego po prostu wylosuję, zastrzelę jednego.
O nie, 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 to jest ryzyko. Mogę umrzeć na pięćdziesiąt procent.
A więc trzy, dwa
A! A!
i jeden.
A!
E, co?
Ahaha! Ekipka wróciła, wow! Let's go!
Skąd by się zrespiliśmy nagle? Nie, to nie na mój łeb.
Przyjaciele, o, Simonowi wybucha głowa. To jest jak łamigłówka, bo mu rozwaliło głowę. Ej, dobra, Simon, dam ci podpowiedź. Okej, pójdź, Simon, tutaj, do tego właśnie, e, do mycia się.
E, zaraz, zaraz, e, to mi tłumaczy?
E, no, nieważne, nieważne. Tam sobie do mycia, mycia, co nie? I teraz chodźcie, Fireouty, ja zabiję dwóch Fireoutów, wtedy będziesz mieć łatwiejszą robotę.
Dobrze.
Okej, teraz Fireouty, niestety, ale muszę. Wow! Ojo! Dobra, dwóch poszło. Teraz Simon, możesz wracać, Simon. <laughs> O nie, przepraszam was, Fire.
Ej, faktycznie.
No to Simon, który to ja? Zgadnij.
Hmm, okej, pokażcie mi swoje noże, bo Fairout miał mega bogaty nóż.
Eee, eee,
Wszystkie takie same! Dobra, pokażcie prawdziwe, ktoś was ukrywa na sto procent.
eee, no, ja, uk ja, ja ukrywałem ten.
O, ty ukrywałeś?
Eee, znaczy, ktoś ukrywał. Dobra, fejkuję go, widzowie.
Okej, dziwne. A ty masz jakiś ukryty?
Eee, nie, ja nie mam, ja nie mam, ja nie mam.
Bra.
<laughs> Simon nie wie nic. Simon nie znajdzie nigdy fałszywego Fairouta.
Ej, uwaga, Fairout był mega słaby w chowanym, więc dziesięć, dziewięć, macie czas, żeby się ukryć.
A! Dobra, chowamy się, panowie!
siedem,
<laughs> O nie, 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 widzowie, dobra, ja mam pewną kryjówkę tutaj na mapce, która nazywa się... No nie, zabrał mi kryjówkę, bro! Dobra, może to? Okej. Dobra, to... No nie, to też mi zabrał kryjówkę, bro! Bracie, bracie, wszyscy mi zabrali kryjówki. A, a co jakbym... Ej, a tu jest kryjówka?
Jo! Jo! Dobra, to jest najlepsza kryjówka świata, on mnie nie znajdzie.
Dobra, szukam Firebobek.
<laughs> Dobra, odpalam X-ray, patrzcie. On tutaj idzie, jakie noob. On nigdy ich nie znajdzie. Ej, przeszedł sobie, co jest? No nie, niesamowity. Simon, po prostu jesteś niesamowity w tym.
Nie no, gdzie wy jesteście?
<laughs> O nie, o nie, o nie, Simon przeszedł obok mnie. Bro. On jest tam, zobaczcie, widzowie.
A więc uwaga, mam cię, mam cię, mam cię, mam cię!
A, czemu mnie złapałeś? To ja, Simon, w tej lodówce, tak. <laughs>
No? Jupi, ja jej nareszcie się udało, no ile można było szukać? Giń! O, o nie, dobra, to jednak nie był on. Co teraz?
Zabił znowu fejka, oh my god. Zrobił z- wielki błąd i zabił niepotrzebnie osobę. Ale dobra.
Hmm, a czemu ta woda jest taka zielona?
Eee, to wcale nie ja w niej, tak?
O, co?
A, proszę Simon, nie rób mi nic, nie! A!
No kurde, to ty czy nie?
<laughs> Nigdy się nie dowiesz.
Ej, zaraz, a co za tym obrazem widziałem, hmm?
Eee, dobra, czekajcie, widzę, gdzie tu jest wyjście? A! Nie, nie, nie wiem, gdzie wyjście. Ja, no nie, on mnie złapie.
A więc uwaga, strzelę sobie randomowo w ten obraz.
O, nie, nie.
Trzy, jeden, boom!
O! <laughs> Ej, dobra, chyba przyleciał obok mnie, widzowie. Oh my god, jestem wyciszony. Simon, ale to nie ja ten w obrazie.
Co?
Jestem ten przy mikrofali.
Czyli to ty byłeś! Wracaj tu!
Nie! Przysięgam się, jestem ten przy mikrofali.
Nie, dobra, za dużo tego, że uwaga, robię losowanie, robimy ruletkę. Ty, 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 ty.
O nie, ale Simon, to nie ma sensu. To, ta gra straciła już sens, jeżeli tak robisz. O nie.
Ru,
Nie! Nie, proszę!
Uwaga i pęd!
A! Nie! Nie zabijesz mnie!
Co? Nie, on ma dupę, ty jesteś!
Ła! A! A! O! Nie mogę, nie mogę go trafić.
Bo to broń jest taka popsuta!
A! A!
O, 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 i, ej, o!
A! Nie no dobra, zgadłeś, Simon, ale po prostu nie mogłem się dać zabić, bo musiałem. Ale dobra, Simon zgadł, więc Simon ma punkt. Okej, teraz ja muszę znaleźć fałszywego Simona i jest ich tylko trzech. A, hmm, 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 hmm. Zobaczmy, ten gościu ma z pumpkina z tyłu i miecz. O, ej, Simon miał ten miecz ostatnio. Hmm, ten ma twarz simonowską, ten ma, eee, o, ten ma jakiś taki ten. Ej, kurczę, kto jest Simonem? To jest pytanie. Dobra, widzowie, ja mam plan. Simony, chodźcie za mną i dam wam testa. Jestem mega mądry, więc ogarnę, który to Simon. Dobra, e, tę stronę. Okej. <laughs> I ta maszyna pozwoli mi sprawdzić, kto jest zabójcą chyba. Więc pierwszy wchodzisz ty. Ej, ty. Właśnie.
A więc uwaga, wchodzę!
Ej, on powiedział, uwaga, wchodzę, więc... Ej, to jest teleportacja! Ej, chyba pomyliłem maszyny, tamten to był teleport, ale teraz to jest chyba ta do sprawdzania, kto jest zły, a kto nie. Więc ty idziesz pierwszy, proszę. On wygląda trochę sus. O, weź, no dawaj.
Y, na pewno muszę tam wchodzić?
Ej, kto to powiedział? Dobra, uwaga, klikamy activate. Na, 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 na. Czy on jest zabójcą? Paranana. <laughs> On się zamieni w Grimace Shake'a, tak coś czuję. Uwaga. O, spalił się, to chyba nie ta error jakiś. Czy to jest zły Simon? Co to znaczy? To ty jesteś zły? To ty?
Dobra, nie wiem, widzowie, jakiś error jest, to jest chyba jakieś zbugowane. Tak napisał! Ej, czekaj, Simon by powiedział, a nie napisał. A, dobra, zosta...
Bo się przejęzyczyłem.
Ej, to jest sus, zostajesz sus, gościu. Dobra, kolejna osoba, teraz ty wchodzisz, dawaj. Okej.
Mm, no dobra, ile można było czekać?
Ej, no nie, no kolejny, on mówi znowu, że ten... A, dobra, ej, dwóch weszło, co jest? No, a, nubki. O nie, co się stanie? <laughs> Ej, no nie, znikli. Okej, w takim razie mam plan. Pokażcie mi swoje noże znowu, zobaczymy wasze noże. Pierwszy, okej, to jest ten The Sims. Ten ma Ghosta i ten ma ten Christmas. Okej, Simon, jaki masz nóż? Powiedz mi.
No najlepszy!
No jaki? No mów skina, dawaj.
Mm, wiesz co, taki ciemny.
Ej, to jest chyba Ghost. I co jeszcze?
I też zielony, też zielony.
Ej, na tym jest zielony. Dobra, czyli to może być on albo ten. Ej, dobra, to jest totalnie poprane. Nie wiem, który to który. Ale dobra, chodźcie za mną. Okej, to teraz tak, mam plan. Sajbobku, proszę powiedz coś e, głosem swoim. Tak, proszę.
Okej, Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę.
O! Ej! Nuta! Ej, rękę.
Pomaga mi kameraman, lecimy ratować ziemię, jesteśmy niepokonani. Skibidi, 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 skibidi.
<laughs> Ohio. Widzowie, ten odcinek to jest... Dobra, już, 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 już. Stop, okej. Ten wydaje mi się trochę prawdziwy, ponieważ no jakby ma nutkę, cząsteczkę w siebie Sajbobka, co nie? Ale teraz zobaczmy tego.
Odsuń się ode mnie albo dostaniesz papę.
O mój Boże, dobra, ten Simon ma jakiś gruby głos. To troszeczkę wygląda sus, ale okej. Teraz kolejny.
Hej, Fajbobek!
Okej, te dwa są mega prawdziwe, a ten jest mega sus, ale coś czuję, że Simon by sfejkował swój głos, więc ten jest najbardziej sus. Ale dobra, chodźcie za mną, jeszcze nie eliminuję nikogo, bo nie ma co, co nie? Okej, Simony, to teraz tak, powiedzcie mi, który z was ma nóż.
Yy, no ja mam.
A, to jest Simon!
No,
<laughs> Jak to się łatwo daje złapać, o!
jak ci się udało to szukać?
Jezu, Simon się dał nabrać na prosty trik. Więc co, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. To był naprawdę high odcinek. No i co? Pa pa wszystkim i zabiłem sobie Bobka.